Dzisiaj wytłumaczę Ci, w jaki sposób wpisać niemieckie znaki na polskiej klawiaturze. Zapraszam. Wciskamy lewy Alt, który znajduje się po lewej stronie od spacji. Na klawiaturze numerycznej, która znajduje się po prawej stronie, wpisujemy odpowiedni kod. Na przykład, jeśli chcemy napisać małe a z umlautem, wciskamy lewy Alt, cały czas go trzymamy, wpisujemy kod jeden trzy dwa, cały czas trzymając lewy Alt i pojawia się małe a z umlautem. Jeżeli chcielibyśmy napisać duże a z umlautem, analogicznie wciskamy lewy Alt, cały czas go trzymamy i wpisujemy kod jeden cztery dwa. Puszczamy Alt i pojawia się duże A z umlautem. Kody do pozostałych niemieckich liter zostawiam w opisie. Jeżeli częściej korzystacie z niemieckiej klawiatury, na pewno wygodniej będzie zainstalować niemiecką klawiaturę w panelu sterowania w ustawieniach komputera. Ja mam system Windows. Otwieram po lewej stronie na dole ustawienia. Wchodzę w zakładkę Czas i język. Wybieram język i następnie klikam na plus przy Dodaj język. Wpisuję nazwę języka lub wyszukuję go na liście. Zaznaczam niemiecki, klikam dalej i instaluję ten język. Po zainstalowaniu będzie on widoczny na pasku po prawej stronie. Prawdopodobnie macie ustawione domyślnie polski P L, ale jak zainstalujecie niemiecką klawiaturę, będziecie mogli zmienić go na D E. Jeżeli to nagranie było dla Was przydatne, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie uczyć się języka niemieckiego, zasubskrybujcie mój kanał. Na moim kanale znajdziecie dużo darmowych materiałów do nauki języka niemieckiego. W opisie poniżej zostawię również link do mojego Instagrama, TikToka, a także do mojego kursu. Dziękuję i do usłyszenia w następnym nagraniu.